Bitwa, zachowaj to pokolenie, Boże, to moja modlitwa. Aha. A gdzie jest? Gdzie ono jest? Gdzie życia źródło? Szukasz, szukasz, czy znów zaliczyłeś pudło? Pudło, pudełko, a w nim umysł twój zamknięty. Sytuacją tą jestem do głębi przejęty. Ja też źródła życia szukałem, chociaż kiedyś rzeczy po imieniu nazwać nie umiałem. Wciąż pragnienie niezaspokojone w sercu miałem. Tak, i szukałem, słuchałem, oglądałem, smakowałem, różnymi świństwami swoje życie zaśmiecałem. I cierpiałem, i cierpiałem, bo nie wiedziałem, że na całym świecie trwa poszukiwanie źródła raj i tego pragnienia nie ugasi Sprite. Ślepi ludzie po omacku źródła szukają, cielesne żądze zaspokajają, wybierają alkohol, narkotyki, prostytutki. Do krainy śmierci prosto płyną życia łódki, krzyczę: stary, spadniesz jak kajak z Niagary, ani jeden głupiec drzwi nie daje wiary. Do dołu zagłady lud prowadzą ślepi przewodnicy, środek diabelskiego roda złodzi głos ulicy. Aha, yeah, tak, sprawdź to! Narkotyki i kieliszki wódki, nie da się utopić sam swoje smutki, przez co ludzie czują się jak wyrzutki. A, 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 społeczni, niebezpieczni, wy, wy, wyautowani i Saigon porobił strasznie się z wami, ale living prosto, my żyjemy dzisiaj spod, nam do życia niepotrzebny kot, niepotrzebna buda, skok i inne świństwa, które się destrukcję, co widziałem od dzieciństwa. Jak śmierć bez litości żniwo swoje zbiera, a nauki niemoc nadzieję ludziom odbiera. Porzucam świat króla budy i proszku, to sztuczne mięso pełne zwodniczych bożków. Yeah, to kawałka sedno, szanuj życie, życie masz tylko jedno. Z D Z, wiem, nie jesteś ślepy jak kret. Dzisiaj łódki z oczu spadają, dziewczyny i chłopaki wpierdają. Masz tu żywe świadectwo, wyrwany z sieci ptasznika, ten rap to taktyka. Światło świeci, a ciemność znika, umyka jak kurz, przed panem zastępów, królem nieba i mórz. Yeah, are you ready? That's true. You know, God, God, God is so good. Yeah, are you ready? Girl, boy, yeah. This is true. Only Jesus is the way, is the life, the truth. One, one, two. Yeah. Siemanko, koleżko i koleżanko, to jest prawda, prosto powiem ci w oczy szczerze, to powierzę, ha, krótka piłka prosto z mostu, jedno życie jest tak po prostu, więc nie zmarnuj go, o, o, sprawdź, sprawdź to. Yeah, yeah, dobrze spotkać ciebie na życiowym szlaku, dziewczyno, chłopaku, yeah.